Zróbcie z nami test y, żelków misiowych, dinozaurowych i jakichś tam jeszcze słoniowych y, z Lidla.
Z Lidla. Kupiłam wczoraj takie żelki, kosztowały dziewięć, nie, cztery dziewięćdziesiąt, ale była prze, wcześniej cena dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc super promka. Już otworzyłyśmy oczywiście.
Ja otworzyłam.
I to są takie żelki, które się, wiecie, obie, obiera.
Otwiera. E, otwiera, bo są takie, że mango tam inne. I teraz są takie, że są, że są takie wzory.
Jest tak.
Wow.
Zielony, żółty i nie, i dwa czerwone.
Zielony?
Już chyba zażarłyśmy tamte.
E, nie, nie.
Nie, trzy rodzaje są, tak. Trzy rodzaje.
To jest...
Tu jest napisane, Marcysia, zobacz. Tu.
No tak, są trzy rodzaje.
Raz, dwa, trzy. Czyli tak, który ja... Ja otwieram zielony, bo mi się wydaje, że będzie kwaśny.
E, to jest żółty i pomarańczowy.
A ty? No, a ty który otwierasz?
Ja pomar e, pomarańczowy.
Tak, i albo, są dwie metody. Albo się po prostu zjada,
Nie, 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 to się nie zjada, mamuś, to się obiera.
ale jedna metoda możesz zjeść, a jedna obierasz. Tylko jak się to obiera?
Tu jest takie wejście takie.
I ja wczoraj, powiem szczerze, obrałam i zjadłam i nawet nie spojrzałam, co tam w środku jest. A zobaczcie, co tu jest w środku.
Ja mam misia.
Zobaczcie. <gasps> Jaki dino! O rety! Zobacz. Ty widzisz, jaki to ładny?
No.
Jaki dino!
Teraz to zjedzę.
I który się pierwsze je, Marcysia? Najpierw to czy to?
To chyba.
Nie wiem. Tak wygląda. Nie chcę ostrości złapać. O! Teraz widać. Dino. Dinozaur.
I to są mm, dinozaur, beer i elefant.
Mm.
Dinozaur.
Są trochę kwaskowe, ale mega słodkie. Mm. W ogóle fajna opcja taka. Bardzo mi się to podoba. Piszcie w komentarzach, czy znaliście to. I piszcie, co mamy jeszcze na przykład kupić albo znaleźć ciekawego i pokazać wam i spróbować i dać opinię. I pozdrawiamy.
O, dinozaur.
I pamiętajcie, bierzcie kanapki do szkoły.
Jezu. <laughs>